Pięknie. A babcia to jeszcze, a siostra? Nie. Żona, Proszę bardzo, gratuluję i tak będziesz wypożyczał, tak? Bajeczki? Fajnie? Jesteśmy dzisiaj w bibliotece gminnej, w filii Gminnej Biblioteki w Wysocku Wielkim na spotkaniu dla najlepszych czytelników. Co roku organizuję dla najlepszych czytelników spotkania w różnych kategoriach. Dzisiaj spotykamy się z przedszkolakami, którzy wypożyczyli i przeczytali najwięcej książek. W nagrodę otrzymują zawsze dyplom i książeczkę, a później uczestniczą w zabawie. Gratuluję. Proszę bardzo. Ale mam dziękowanie dla pani Małgorzaty Buzi, która zawsze wiernie nam...
Ja zrobię swoje arcydzieło.
Proszę bardzo. Lenka, jakie dzieło skończone po kości Róża? Silnik. Imprezy odbywają się cyklicznie, raz do roku. Dla uczniów szkoły podstawowej takie spotkania odbywają się od dziewięćdziesiątego ósmego roku, a dla przedszkolaków czwarty raz, czyli po raz czwarty spotykamy się z przedszkolakami. Zobaczcie, jaka jaki Co to za żeberka przy ścianie wiszące, co latem są zimne, a zimą gorące? Na spotkanie przedszkolaki przychodzą z rodzicami, ponieważ to ich rola jest największa. Przedszkolaki wypożyczają książki, a czytają rodzice i rodzice pięknie włączyli się do akcji Cała Polska czyta dzieciom. Już cztery lata dzieci wypożyczają książki, a rodzice je, myślę, że całe rodziny je czytają.
Klej.
No i kochani, myślę, że no jak tylko będą istniały biblioteki, to zawsze wyłonimy najlepszego czytelnika i osoby, które są zainteresowane naszym księgozbiorem. No i myślę, że będą polecały nasz księgozbiór innym osobom, bo też na celu ma takie spotkanie, żeby przekazać, jaki księgozbiór znajduje się w bibliotece w Wysocku Wielkim i aby pozyskać nowych czytelników.